Cześć, Paweł. Dzisiaj zaczniemy nowy playlist i nowy cykl na naszym kanale, czyli etryjski lore, lore świata eposów starożytnych mocy. Tak jak gdzieś tam pisaliśmy na Facebooku i kilku z Was wyraziło zainteresowanie czymś takim, poopowiadamy troszeczkę o world buildingu i o tym settingu, który w podręczniku gracza się znajdzie i o tym, co Wam tam do Waszej dyspozycji zaproponujemy. Zacznę od lokalizacji, która została zmapowana na naszym fanpage'u jako jedna z pierwszych przez Michała w ramach takich, nazwijmy to, mapek poglądowych, promocyjnych, regionalnych. Jest to archipelag Wysp Karmazynowych. Archipelag ten znajduje się tu na północy, na styku Morza Karmazynowego i Morza Ruin. Są to dość ciepłe, takie tropikalne, śródlądowe morza i archipelag ten przypomina klimatem nasze ziemskie Karaiby XVI-XVII wieku, a więc jest to kraina piratów. Piraci ci są o tyle nietypowi, że na ich czele stoi potężny, starożytny smok indygo Karsan. Ten Karsan objął w kontrolę całe te wyspy, cały archipelag i stworzył tam swoją żeglarsko-przestępczą siatkę. Karsan zamieszkuje na centralnej wyspie, na wyspie Cytkar, w górze, a właściwie w górze wulkanicznej zwanej Tronem Karsana. Warto bowiem dodać, że Karmazyny są archipelagiem wulkanicznym. Praktycznie na każdej wyspie znajduje się przynajmniej jeden, a czasem nawet kilka wulkanów. Są to wszystko wulkany aktywne, czynne, z których nieustannie do atmosfery wydobywają się kłęby pyłu, pary i czarnego dymu i które w związku z tym stanowią istotny element nawigacyjny wśród wysp. Wody między wyspami są dość zdradliwe, natomiast doświadczeni marynarze, doświadczeni piraci, którzy dobrze je znają, są też w stanie ocenić, który słup dymu pochodzi z którego wulkanu i na tej zasadzie bez kompasu, bez gwiazd zorientować się, gdzie akurat się znajduje i jaki kurs obrać. Także największy z tych wulkanów, Tron Karsana, jest siedzibą pirata smoka Karsana. W kalderze tego wulkanu została wydrążona wielka twierdza, składająca się z obszernych, opasnych komnat i na jej dnie, gdzieś już przy samym jeziorze magmy, znajduje się jeden z dwóch legendarnych skarbców Karsana. Piraci, którzy chcą mu służyć, muszą bowiem się z nim dzielić swoimi łupami. Pół mogą sobie zatrzymać, pół trafia do jednego ze skarbców Karsana.
Dlaczego Karsan w ogóle wybrał taki tryb życia? Piracki i tak naprawdę troszeczkę baniczny. Wynika to z pozycji, jaką smoki mają w naszym świecie, a pozycja ta silną nie jest. W czasie wojen o stworzenie, czyli tego konfliktu, który ukształtował świat Etrii, smoki stały bowiem po stronie tytanów, a więc po tej przegranej stronie. I gdy nastąpił wielki rozejm, doszło do pogromu smoków. Ludzie, elfy, krasnoludy, właściwie wszyscy polowali na te smoki jak na dzikie bestie. Na południowej półkuli tych smoków jest już naprawdę bardzo mało, a te, które przeżyły, ukrywają się. Karsan jest jedynym smokiem, który może sobie pozwolić na komfort jawności, na komfort jawnego życia. I on właściwie w związku z tym tych karmazynów nie opuszcza. To jest jego domena, tam czuje się bezpieczny, tam zna każdy zakamarek i wie po prostu, że jest bezpieczny, że nikt go tam nie dosięgnie. Oprócz tych piratów z karmazynów, którzy stanowią jego straż, służą mu również zamieszkujące te wody syreny, ściągające na manowce okręty, które próbują penetrować wyspy i dokonywać inwazji. Służą mu też tropikalne, egzotyczne gobliny, które zamieszkują na tych wyspach. Wyglądają troszeczkę jak tacy pierwotni Papuasi czy mieszkańcy innych wysp Oceanu Spokojnego, a więc stereotypowo mówiąc biegają szedziani tylko opaskami biodrowymi z liści palmowych, bronią się prymitywnymi włóczniami, a odległości między wyspami pokonują na wydrążonych z drzew czółenkach. Poszczególne te frakcje, syreny, gobliny, piraci starają się nie wchodzić sobie w grę, ale w razie niebezpieczeństwa są gotowe stanąć ramię w ramię, aby Karsana przed tym niebezpieczeństwem ochronić. A o jakim tutaj niebezpieczeństwie przede wszystkim mowa? No takim, jakie najczęściej grozi piratom, czyli mówiąc krótko, królewskie flotylle. Morze Ruin, które właściwie jest główną areną aktywności piratów, jest bardzo, bardzo ważnym akwenem handlowym. Operują tam edarskie floty, przede wszystkim flotylle Królestwa Vermiry i Zafirii. I to właśnie te królestwa pogrążone są w nieustającej i ciągłej wojnie z flotyllami Karsana. Najbardziej na wschód wysunięta wyspa archipelagu Krymak oddzielona jest właściwie od Zafirii tylko wąską cieśniną, niespełna 150-kilometrową. Tam natężenie tych walk jest tak duże, że cieśnina nazwana została Czerwoną Cieśniną, ponieważ jej wody bardzo często spływają krwią ginących tam marynarzy. Żyje tam w związku z tym też bardzo dużo rekinów, które doskonale nauczyły się, że w środowisku morskim to one są wyżej w łańcuchu pokarmowym niż te dziwne humanoidy, które czasem z drewnianych czółenek do wody wypadają. I nawet jeżeli ktoś tylko przypadkiem wyląduje za burtę, a nie na skutek bitewnego zgiełku, no to praktycznie może być pewny, że jeżeli w ciągu kilku minut się nie wydostanie, to zostanie pożarty przez któregoś z rozzuchwalonych cieśninowych żarłaczy. U podnóża tej góry, tronu Karsana, leży największe miasto archipelagu Karmazynów. Jest to port Karsan. Miasto nazwane imieniem swojego patrona, smoka pirata Karsana, jest takim typowym pirackim portem. To znaczy, no, lepiej zawsze być plecami do ściany, bo wszędzie można dostać kasę. Jest to miasto całkowitego bezprawia, gdzie piraci ściągają ewentualnie jakichś jeńców czy niewolników, aby wykonywali te podstawowe usługowe czynności, a sami zawijają tam tak naprawdę na podstawie przywileju, bo to też nie jest tak, że każda krypa piracka może sobie do portu Karsana wejść. Trzeba mieć specjalne zaproszenie od samego smoka, żeby sobie na to pozwolić i dopiero wówczas można do tego portu zawitać, uzupełnić zapasy, ubiegać się o audiencję u samego Karsana, czy też zawitać do słynnej na całe krainy tawerny pirackiej Dziury Morany, która w porcie Karsan się znajduje. Plotki mówią, że ten, kto wyszedł z dziury Morany, wyjdzie też z każdego, nawet najgorszego i najczarniejszego lochu. Jest to miejsce, w którym jedno złe spojrzenie, czy jedno spojrzenie w niewłaściwą stronę może kosztować nas obciętą głowę, a wiadra porozstawiane z mopami tak naprawdę nawet nie są wymieniane i w związku z tym podłoga ma taki charakterystyczny czerwonawy odcień właśnie tej zmieszanej z wodą krwi, którą tam praktycznie codziennie trzeba sprzątać. Tak jak już mówiłem, w całym porcie Karsan lepiej zawsze mieć za ścianami, za plecami ścianę, no to w tawernie Dziury Moranny ta zasada wcale nie daje bezpieczeństwa, gdyż te ściany nie są jakieś wyjątkowo grube, są to drewniane, kilkucentymetrowe przepierzenia tak naprawdę, które bardzo łatwo rozrąbać toporem czy przebić mieczem. Z drugiej strony drugie miasto to Algaroth. Algaroth na wyspie Krymak, a więc tej najbliższej Zafirii. Jest to tak zwany otwarty port karmazynowych piratów. No bo wiadomo, na takim archipelagu wulkanicznym. Jeżeli chodzi o aprowizację w wodę, aprowizację w jedzenie, no to raczej nie ma się o co martwić. Natomiast wiele innych cennych zasobów jednak piraci muszą sprowadzać z zewnątrz. Chodzi tu o wszelkiego rodzaju uzbrojenie, rudy, również alkohol. I temu właśnie służy Algaroth. O ile oczywiście piraci są w stanie permanentnej, nieustannej wojny z Edarczykami, no to już z innymi frakcjami morskimi zdarza się im posiadać co najmniej rozejm, a wręcz nawet prowadzić pewne pertraktacje handlowe. Tutaj przede wszystkim prym wiodą marynarze z Ligi Wolnych Żagli, którzy objęci są zwykle specjalnym przywilejem wydanym przez Karsana, na podstawie którego to przywileju takie okręty nie mogą być atakowane, a za ich atak i splądrowanie karą jest śmierć. W związku z tym okręty Ligi Wolnych Żagli są bardzo bezpieczne, nawet jeżeli takiego przywileju nie mają, ponieważ sami piraci nie znają listy okrętów, które objęte są tym immunitetem Karsana, a więc gdyby chcieli zaatakować na okręt płynący pod banderą któregoś z miast Ligi Wolnych Żagli, no to po prostu narażaliby się, że akurat trafią nieszczęśnie na taki, który ten immunitet posiada i w związku z tym stracą głowę. Więc wolą odpuścić łup okrętu, który być może takiego immunitetu nie posiada, niż ryzykować. Algaroth w przeciwieństwie do portu Karsan i w przeciwieństwie do innych miast, które rozsiane są na archipelagu Karmazynów, ma też nieco inną organizację. Jako że jest to ten wolny, otwarty port, do którego wpływają również normalni marynarze, nie piraci, tylko ci prowadzący legalny handel, no to też to miasto nie jest takim miastem, nazwijmy to bandyckim, w którym gdzieś jakieś zatrudnione przez Karsana bojówki utrzymują porządek. Miasto oddane zostało pod pieczę czy pod dozór edarskiego księcia i zdrajcy Waleriana Solmira. Walerian Solmir pochodzi z dawnego królewskiego rodu edarskiego, który jednak stracił koronę w swoim królestwie. W jego królestwie rządzi już inna dynastia. On sam miał być dziedzicem majątku Solmirów, którzy wciąż posiadają w Edarze spore ziemię i latyfundia, ale jego niespokojny duch kazał mu wybrać życie wśród piratów. Wsławił się zresztą jako doskonały kapitan, na tyle, że przykuł uwagę samego Karsana. Karsan, wykorzystując jego nienaganne wykształcenie jako edarskiego wysokiego szlachcica, uczynił go namiestnikiem Algarothu.
I Walerian uczynił ten Algaroth pod kątem organizacyjno-prawnym na wzór edarskiego portu. To znaczy miasto posiada straż miejską, miasto posiada system prawny, który jest egzekwowany na tyle, na ile to oczywiście satrapa na poziomie Waleriana może zrobić. Miasto jest więc stosunkowo bezpieczne, nie różni się zasadniczo niczym od innych miast z basenu Morza Ruin. Tak jak już wspomniałem, Walerian pochodzi z książęcego rodu, który utracił koronę. Walerian Solmir, jego nazwisko, nie bez powodu nawiązuje do nazw księstw wschodniego i zachodniego Solmiru. Rządząca tymi księstwami dynastia Falkenrathów ma teraz niewielki problem dziedziczny. Mianowicie poprzedni król zostawił dwóch synów, bliźniaków. Ich okoliczności narodzin opiszemy, natomiast no nie wiadomo, który urodził się pierwszy, w związku z tym nie było można rozstrzygnąć, który z nich jest następcą tronu. Król rozstrzygnął to w ten sposób, że podzielił swoją domenę pomiędzy nich obu. No ale oczywiście można sobie stworzyć dwie dzielnice Solmiru Wschodniego, Solmiru Zachodniego, ale nowej korony stworzyć nie można. Także ta korona solmirska została zdeponowana u cesarza edarskiego w Okasjum, w Prowaście, i czeka tam na wyłonienie jednego z tych braci jako królów. Natomiast no, sam Walerian upatruje w tym swoją szansę, swoją okazję. Plotka głosi, że zbiera załogę śmiałków, która udałaby się z nim do Prowast i tę koronę wykradła, tak aby mógł samozwańczo mianować się nowym królem Solmiru. Karsana bawią te pomysły, nie wspiera on ich, ale też nie jest przeciwny. Jeżeli Walerianowi się uda, no to Karsan na pewno będzie zadowolony z tego, że wśród edarskich monarchów, raczej mu nieprzychylnych, będzie miał swojego człowieka. No a dla awanturników jest to jedna z możliwości przygody w Karmazynach, jaką proponujemy, właśnie dołączenie się do tej zuchwałej drużyny Waleriana, wykradnięcie solmirskiej korony i osadzenie go na edarskim tronie. Tyle. W następnym odcinku opowiemy Wam o kolejnych krainach, o kolejnym lorze naszego świata. Do zobaczenia.